W dzisiejszym live'ie gramy w Fortnite. Zapraszam wszystkich. I mam nowy... Jak mamy mnóstwo szczęścia, drużyna eksportu to siła, z którą trzeba się liczyć i birdie. Ćwicz uderzenie w najnowszym stylu. Tak wygląda dzisiejszy sklep Fortnite, jeśli ktoś jeszcze nie widział. Ja wam za chwilę wyślę mój nowy kanał. Dobra, tak wygląda. Za chwilę będziemy grać. Siema.
Siema.
Dobra. Nie jedziemy.
Czekaj.
Ale muszę sobie kupić P S pięć. Jezus. Pod koniec roku, ale pod koniec roku będą mniejsze ceny. No to i tak se kupię. No, ten baner jest do końca roku. Czy jeszcze tam jeszcze do następnego?
Muszę ustawienie zmienić.
A potem idzie nowy baner. Zostało
siedemdziesiąt jeden.
Zostało dwa dni, trzy godziny, dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia sześć minut i jedenaście sekund do eventu. Mm.
Już gramy.
To
Zapraszam na was na mój nowy kanał.
<laughs> Dobra.
Pumcia.
Save.
Szkoda, że nie mam punkcji. To mi smutno.
Przestań już bręczeć. Ty już nie piłeś!
Dobra, to to. Fosyk.
Co?
Pobijesz mój level?
Nie, nie pobiję twojego live'a, bo masz za duży.
Czekaj, się zapytam mamy. Mama! A zrobimy ognisko? A wieczorem?
W takiej kurwie? Jezus. Ja bym w takiej, w takiej kurwie to bym w ogóle nie wytrzymał.
Co? Dzisiaj gorąco jest. Jak...
No przecież codziennie jest gorąco, stary.
I tak siedzę w domu ciągle.
Tam idź. Tam, Ania, idź!
Co?
Dalej, a to spania.
O matko, i się boję na nowych ustawieniach grać.
No jakie ty masz ustawienia?
Nowe.
Boże, ty ciągle zmieniasz nowe?
Ciągle mam...
Ja bym ci razy takie jak ja mam ustawienia. W osi dwadzieścia, trzydzieści pięć celowania.
Gdzie lecimy?
No zaznaczyłem ci na zielone.
Ej, co się pojawiło na agencji?
Nic. A nie, czekaj.
U mnie coś jest.
Co to jest? No dawaj na słona, tak sobie zobaczę, co to jest. Żeby wiedzieć. trzy godziny dwadzieścia trzy minuty i pięćdziesiąt.
Mnie pokazuje licznika.
Na samym dole jest. To jest licznik.
Ano?
Przestań bręczeć!
Się zdziwiłem. Powiem.
No. Myślę, że ty...
Giniesz?
O. Jaki lag? Czemu mam takie lagi?
Dobra, idę do ciebie. Myślałam, że to ten event już się zaczął.
Nie. No. Jezus, jaki ty mam ten... Rozwałkę.
Leży?
Dwie apteczki?
Aha. Fosyk, dasz radę.
Jezus, te drzwi też nie reagują. Ja.
A ile masz pingu?
Co?
Ile masz pingu?
Nie wiem, nie patrzę, teraz nie sprawdzę już. Nie wiem, od czego mam taki ping teraz. A nic teraz nie przysyłam.
Kocia yoga. O Jezu, moje krzesło.
Kupsy gamingowe, podświetlane, z LEDami.
Będę kupywał. Jak klawę.
Na gen... No właśnie, gdzie jest twoja klawiaturka?
Hmm, jutro będę miał na sto. Na sto, sto, sto.
Ta? sto procent? Ty to zawsze mówisz. I kiedy miał to być? Tydzień temu mi się zdaje tak. Tydzień temu być.
Bo byłem w szpitalu.
No, a przecież klawiaturka już powinna być w domu. Albo na poczcie.
Mm.
Bo długo, tak długo nie jeżdżą. siedemdziesiąt, no do stu pingu jest. Ciekawe od czego.
Na kreatywnym to mam dwadzieścia pingu.
Dobra. Dawaj na...
A jak to dziwnie wygląda. Jakby coś zaraz miało się zacząć.
Dawaj na... Co?
To wygląda, jak zaraz się zaczyna. Jakiś event.
Mm, jeszcze trochę, bo nie ma do końca tego dookoła ten chmury.
Na pewno już nie przesuną.
Dalej, Igor, do spania. Ja nie wiem, co na ciebie ten... No to jest naprawdę gorąco. Tak podjechać nad morzem to będzie lepiej. O. Nad morzem jest z dwadzieścia stopni albo z dziewiętnaście.
Hmm.
Ale o wiele zimniej jest.
Ile typa leci?
Eee.
Gdzie lecisz?
Dobra, ja sobie tu podlecę.
Ja obok. O, płatki, pompa,
No, potki. Ale już nic, już nic lepszego nie było.
M K.
Uuu, dobra, no to pięknie.
Dlaczego nie mogę klucza?
Tak to mi się podoba. No jak weszło do mego domku.
No. Masz. Naprawdę nie wypiłem dwu, dwóch potek. Ja.
Gigi.
Coś piłem dwie potki, nie zaliczyło mi, ale to było chamstwo. O, lepsza pompa. Uuu, kogo ja tutaj słyszę?
Ja też. Bot?
No, ale dostał, ale piękne bronie dla mnie miał.
Ja chcę mieć już ten event.
No jeszcze nie czekam za eventem. O, ho, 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 chłopie.
O kurwa!
No to masz jakieś jaja.
Weź sobie.
No nie no, weź.
Weź!
Czekaj.
Dobra, biorę ci.
No i chłop myśli, że mnie pokona. To trzeba myśleć logicznie. O, dzięki. Pięć potek. Ja cię. Dzięki.
Widzisz, jaki jestem miły?
No to fajnie, dobra. Ale wiesz co trzeba? Trzeba iść. A nie, ja nie chciałem tego. Idę po snajperkę. No, aha.
Co, aha.
Mówię, że spadnę. Chyba, a, chyba snajperka jest, mi się zdaje. Tak. Są. Hm.
A jutro będzie live?
Zobaczę, czy jutro będzie.
Bo ja chcę jutro Apex zagrać.
O, jutro możemy chętnie.
Mam ochotę na Apexa.
No zagramy, bo wczoraj nie mogłem, bo miałem przesyłanie tego filmu do tego.
Wynocha!
No, taka nędza.
Nędza jak ja.
A gdzie, a gdzie snajperka jest? A, on się.
Nie, to widać te miny.
Masz.
Czekaj, ja muszę tu miny ukryć. Gdzie tu miny ukryć? Tu jedną.
No.
Ten!
No czemu mi ten?
Głupi bot! A już nigdy nie, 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 nie.
No już i znów będę musiał pięćdziesiątkę wypić.
To jest straciłeś bota? Nie ma bota.
Ale przynajmniej apteczka jest.
Oj, sorry.
Czekaj. No to są jakieś jaja, Helkę zabra- zabrali.
Naprawdę!
Dalej, Igor, do spania już.
No fuck you.
Przestań beczeć.
No dostał. Helka dostał. O, Helka już obita.
Gdzie ta Helka jest?
Tam.
Czy ty to widziałeś?
Myślałem, że dostał snajper.
No co?
Masz tu amunicję ode mnie.
No, zabudował się, dzięki. Tam są kolesie.
O, klaps poleciał. Ja też klapsuję. Hmm. Jak on tego... Mogę na chwilę heavy?
Czekaj. Masz.
No. A gdzie oni?
Tam są. Igor, dalej.
Oddaję już. Bo nie ma.
Dobra.
Jak mam spocone ręce.
No ja w ogóle nie mam.
Bo ja jadłem popcorn. Ej, typ, typ, typ! Snipe, snipe. Tam góra, góra.
No i ja właśnie go...
I do mnie nawala.
No, aha, on tak się szybko zabudował?
Jakiś spoczeniec. Chyba kolejny ma snajper.
Nie, to, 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 za, to za, za wysoko poszło.
Dostał? Dobra, ja trzymam.
No, my się tak budować do góry.
A ja klapsować umiem. Nie będę klapsował.
Jakby wy... Jakby wychylił główkę.
Jakby wychylił. Jak to by sklapsować?
Dobra, trzeba, trzeba podjeżdżać ich.
A, blisko było.
Ej, bo tu drugi.
A mamy ty, y, plecy od nich.
No to jest ten partner jego, chodź tu.
Mamy plecy.
Ale nie ma czasu na niego.
O matko. Sam się zabudowałem. Dostałem z boku. No, z, z góry dostaję. Aha! Do mnie weszedł.
Aha, bo ja nie mam nic zbudowane.
Góra, góra. Od góry.
Jeszcze. Ta pompa jest tragiczna.
Wolna?
Kurde, dostał za z pięć i jakoś przeżył jeszcze.
Współczuję. Dobra, ja mam Z W.
Spać. A przestał się film, tak? Czy nie? Nie ma? Tak. Igor, cisza już.
Jestem.
Dobra, robimy tak.
A jak długo live?
Mm, do osiemnastej trzydzieści.
Nie, dawaj do dwudziestej, do dwudziestej. Bądź hardcorem.
Moment, tak, dobra.
Ej, dawaj do dwudziestej.
No zobaczę do dwudziestej. Bo muszę coś tu załatwiać.
Dawaj.
Przestań już bręczeć. Bo...
Maltion!
Ach, co Maltik? Maltik gra? Co? Jego trzeba wykąpać.
Siema, Maltik.
A nie, że... Dalej, Igor, idź se.
Siema, Maltik. Siema.
Co tam u ciebie? Idź. Tylko żebyś tam nie zginął. Od razu.
To ja?
O no. Oj, taki wiatrak, o. Teraz coś wiele widać.
Jest, dlaczego każdy ma wiatrak?
Ja mam dobry wiatrak.
I mnie to...
<laughs>
Dasz radę tu dolecieć? Pierwszy?
Ja? Ja wszystko dam radę. O, już dla mnie akurat mam broń piękną. Jeszcze mnie zespamić. Chłopca spadł.
siedem H P. Bo mnie typ obił.
Ja jestem na hita, ci powiem. Jak ty, Fosyk?
Ja? No też jestem na hita.
Mhm.
To fajny rekin nam poszedł.
Ale wiem, gdzie można się uleczyć. Nie.
Ja tu rzucam nejdy. Może boję. Komuś mówiłem kewa.
Pięknie.
Kup mi drivera.
Dalej.
<laughs>
Chodź. Ty mi kup.
Chciałbyś.
I to jak?
A, myślałem, że ty walczysz, Fosyk.
Ej tam... Ej tam dajesz radę?
Ja daję, bo jestem za tobą.
To dobrze. Masz kartę?
On ma fajny dźwięk.
Dobra, wiem gdzie jest chłop z kartą. Dawaj. No ale i tak będzie się kryć, no to ja nie... Chłopy co nas porobiły.
A, jeszcze jeden team, ci powiem. Jeszcze jeden team był.
Chłop się patrzy z tyłu, a do, a do, a do niego podjeżdża następny. <laughs>
Dajcie gotowe. Małe knuty.
Ale to trzeba dać, żeby nie było zapomnienia, bo są zupełnie...
Jebać Biblisa.
Prędzej za siebie. Hmm.
Co?
Patrz, ja coś miałem, ja coś miałem sprawdzić.
<laughs>
Um,
Fuck you.
um, um,
Marty!
um. Patrz, miałem coś sprawdzić na YouTubie.
Chcę sprawdzić. Wiesz, jakie są nowe ustawienia?
No i...
Które są trudne.
A, już wiem, co miałem sprawdzić.
Ustawienia. Przypomniałem ci.
Mam nowe... Mam spocone ręce. A do lobby mi nie wczyta.
Że aż... Nie wczytać się, bo szukaj następnego meczu.
Nie, nie do lobby. O tufę.
Mhm. Jezus. No bo ja też wejdę do lobby, bo pewnie nie wczyta jak zawsze. Bo to jest oczywiście Fortnite. No Fortnite nikt zawsze nie, nie wczytał ja.
Fosyk do mycia.
Gościu, jak zobaczył, że pod moim TikTokiem mam Region Rider, co nie?
To cichaj.
Ale nie masz.
Mam, mam wszystko. To mi napisał od razu, chce, czy chcę do jego teamu.
Nie masz.
X D.
Mam regetkę. Nawet Goldruperkę, nawet y, Wonderkę, nawet Iconika, mam wszystko.
To poka. Poka. Poka.
Idę się przelogować na drugie konto.
To nie botem. Ja... A, co ja...
Pewnie kłamie.
No plus jeden.
Idę się przelogować na drugie konto, poczekaj.
Albo do bota pójdziesz. Co ja powiedziałem? Ej, Maltik. A wiesz, że licznik jest na agencji? Maltik ma to wyjebane.
Wiecie panowie, co ja zrobię? Sprzedam chyba P S cztery.
To misz, a nie, ja mam. To ja chcę...
P S, P S cztery Pro idzie za tysiąc złotych.
Ja przydaję pesa.
Razem tysiąc, no tysiąc złotych, bo się tam gry są w środku. Ale ja, ale, ale ja wystartuję P S.
A ile ten, a ile będzie? A, a ile będzie ten mm, kosztował?
A P, P S, P S pięć?
P S pięć.
Yy, P S pięć koszta, będzie kosztować tysiąc albo, albo dwa tysiące, ale ulepszona. Bo tam ma, tam ma słuchawki do tego kamer, tam ma słuchawki do ulepszonej wersji. Masz tam słuchawki, kamerkę. Co tam jeszcze było? Pilot i kontroler i podstawka i, i ten P S.
A, rozumiem.
Oczywiście, oczywiście, że białe, a jak, ja, a ja takie normalne to jest za tysiąc, ale będzie przed ceną to tysiąc pięćset, no.
Mm, naprawdę tam.
Aha, bo jakiś typarz dołączył, widzę.
No mówiłem.
Bo mówił.
Jakieś randowe. A ja prawdopodobnie, bo sprzedam tą P S, P S cztery.
Mhm.
To muszę cię usunąć ze znajomych.
Ale prawdopodobnie, bo jeszcze nie wiem. Muszę zobaczyć, bo pod koniec grudnia będzie. Ale jak ja wierzę, jak ja wierzę, może pod koniec grudnia, bo P S pięć są już. A u nas dopiero dojdą... Bo nie są? Tak, chyba są już. A u nas P S pięć chyba dojdą z, pod koniec. Ale fajne gry są.
Nie wiem, ja dzisiaj sobie stanowisko moje wyceniałem.
O, ja też właśnie muszę wycenić.
Ile, ile, ile muszę nazbierać?
Jezus. Nie.
Zbierać na, klawi- na klawiaturę, na myszkę i na, na tego.
Nie, na klawiaturę myszkę to ja mam. To tym się już nie muszę przejmować.
No ja, kup, ja kupuję, ja kupię klawiaturę za trzy stówy, myszkę za dwie stówy.
Ale cię wydarłem.
No ważniejsze, że on...
Nie wiem, ja kupię nową klawiaturę, bo mi działa z opóźnieniem moje już, bo grałem sobie w G T A.
O, dwie duże pięćdziesiątki. No do osiemnastej trzydzieści, Jezus. Ale Igora musicie zabrać.
Yy, Krystian, patrz, grałem sobie, yy, grałem sobie w G T A przed chwilą i chciałem skręcić samochodem.
No.
I ja klikałem yy, A, żeby skręcić, to mi dopiero po seku- to mi później po pięciu sekundach zaczęło skręcać.
X D.
Aha. Mam typa.
Krystian, może, może się tak trochę ruszysz?
Mam... Już idę, Jezu.
A ja wiem, gdzie ten typiarz jest. Tu?
Dać ci matrzy?
Tak.
Zlamy?
On jest tu pod schodami.
Pokawie, pokawie jest.
Ale, ale dos.
Mi od wczoraj zaczęła gra się pikselować.
Czekaj, ja muszę go przeszukać. O, bomberka. Ja mam inną wersję bomberki.
Pikseloza.
O kurde, jaki dobry lód. Poczekaj, tylko jeszcze sobie wezmę lód. Apteczka. Tu mamy, dobra, tu.
No Jezu!
No i dobra.
Dostał raz?
Już nie mogę leczyć.
Leży?
Zaraz R P G tu przyleci.
Nie, ze spokojem.
Nie, bo zabiłem tego z R P G-iem.
Musiał zabrać wszystko.
Face to face.
No a co? Masz dobre bronie, stary.
Minus trzydzieści jeden.
Ja idę wam pomóc, bo coś tam się męczycie trochę.
Ja mam pikselozę, ja, ja mam, tak się dziwnie gra teraz.
O fuck. Co mi tutaj granaty rzucacie? A ten wszystko na granatach za zabił.
Nie, to ten lepszy rzucił.
Ten czwórkę na granatach zap zapieprzył. Co za pros.
A mogę potki?
Z granata i dopieprzył.
Mogę potki?
Co?
To co weź.
Po co? No tu masz, widzisz? Tu masz jedno jeszcze.
Bo muszę się nachlać.
Nachlać, a czego?
Kolejny.
Pa, i on, patrz, patrz na to, co ten typiarz robi z nim.
Skąd dostałem obrażenia?
No bo dostałeś z tego.
Ale R P G było od tego typa naszego.
Kolejny bot.
No to jest już mój.
Hmm, chciałem ci go zabrać.
To już widziałem to.
Już pompą wycelowałem.
Tamten typiarz ście...
Co to jest nad agencją?
O, licznik.
Licznik.
Helka.
Gdzie Hela? Gdzie Ela?
Dobra, ja lecę na agencję, no ale jedziesz, Fosyk.
Dalej. Igor, zostaw to.
Jedziesz, Fosyk!
Wszyscy? No tak.
Ej, Fosyk, rusz się. Za co ci pła... O, ten gościu ma wonderkę, o Jezus Maria.
Ale ta godzina jest lepsza, a nie dwudziesta.
O Jezus, ten gościu ma wonderkę, dużo bym dał, żeby dostać wonderka.
Bo oni ciągle wariują. No bo on ciągle wariuje, no właśnie.
Gościu, co ma wykokszone kolano, to ma wonderkę, no dlaczego?
Ma kupione.
Dwa dni, dwa dni, trzy godziny, jedna minuta.
Zobacz.
Ej, typiarz.
Typek.
No i oczywiście ktoś mi zniszczył.
Nic nie dostał.
Dostał na biało, a ten gość jest pro.
Dlaczego? On ciągle z R P G wali. Dostał, nie ma keba.
Leży.
Leży easy.
Dawaj mi botki. I skąd? Aha, bot mnie załatwił. Weź ulecz.
Jan Tomigana, by the way. I kart do sejfu.
No co ty robisz z Chrisem? No leż.
Ej, Marcik, chodź do mnie.
No daj, bo nie ma czasu, bo za chwilę typie następne przemiany za chwilę zginie.
Marcik!
Co?
O! Ulecz go!
No. Nie.
No to, tylko spróbuję to puścić. No masz szczęście.
Oczynamy face to face.
Chciałam się bawić z tobą.
O, snajperka.
Co ci się udało? Gówno ci się udało. A znaczy co? Google, Google tego, tłumacz i zaczął do mnie gadać. Udało ci się znaleźć. Pajan to migana.
Dawać.
I R P G. Macie ammo do R P G?
Nie mam.
Tak mam.
Weź mi rzuć, Krystian.
Ale, ale ci nie dam. To daj do, mi do, to daj Tomigana.
No chyba ciebie coś boli.
Żartuję, nie mam nawet.
Daj co mi gana.
Zapal gumę, nie dam ci to migana nigdy.
Co ten chłop w ogóle robi?
Nie wiem, ale ten gościu, z którym gramy, jest dobry.
A nie widać.
Jak tak myślę.
Pan Fosyka wywali niedługo.
Moim zdaniem ten gość jest dobry.
No.
Ludzie z szarka!